Siemano, mamy wtorek, szósta rano. Czekam na rozładunek Mauserów w Erkelenz Mauser. Siemano. Przywiozłem Mausery po jakiejś chemii, rozładowałem, a teraz biorę nowe, czyste. Jeszcze cztery Mausery i, i załadowane. Ładnie, pięknie załadowane, zabezpieczone. Idziemy po papiery i jedziemy na rozładunek. Papiery są, jedziemy. A jadę z tym pięćdziesiąt siedem kilometrów do Krefeld. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego, cześć.